Potencjalne powody, przez które hossy nie będzie. Web3 Gaming, dobry trend pod hossę. Do jakiego pułapu najlepiej akumulować bitcoina? To tylko niektóre pytania, które zadaliście w najnowszym Q&A, więc jeżeli rozumiesz, że nie są to porady inwestycyjne, łapa w górę i lecimy z tematem. Czy warto kupować altcoiny, które miały już swoją hossę, czy lepiej tylko te nowo powstałe? Dobre pytanie. Myślę, że zależy od Twoich oczekiwań, ponieważ jeżeli inwestujemy w kryptowaluty, które osiągnęły już swoje ATH i tutaj mówimy o projektach, które są na rynku już dobrych kilka lat, warto tutaj skupić się na danych rozwojowych, ponieważ zazwyczaj mamy bardzo dużo detali, które możemy dla siebie obserwować i tym samym weryfikować, czy dany projekt zmierza wciąż w dobrym kierunku. W przypadku nowych projektów bardzo często one jedynie podpinają się pod narrację i mają tylko i wyłącznie krótkoterminowe wzrosty. Natomiast jeżeli w krótkoterminowych projektach, w tym momencie są to zdecydowanie L2, możemy obserwować dane rozwojowe i te przebijają na łeb, na szyję dane rozwojowe L1, moim zdaniem warto rozważyć, aby zdecydowanie je do portfela dołożyć. Ja stawiam na to i na to, ponieważ u mnie najbardziej liczą się dane rozwojowe, a z drugiej strony historia pokazała, że niezależnie czy projekt na rynku jest już 3-4 lata, czy też jest 3-4 miesiące, wciąż ten i ten może finalnie upaść i może zakończyć się projekt katastrofą, więc dywersyfikacja tylko nas uratuje. Jak duże środki mogą wpłynąć do market cap Bitcoina z ETF-u BlackRocka? Najpierw byłoby trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, czym dokładnie jest market cap, tak aby nie było żadnych nieporozumień, ponieważ market cap jest to stricte obecna wycena, czyli tyle, ile ktoś w tym momencie jest gotów za dane aktywo zapłacić, razy ilość danych aktywów w obiegu, czyli w tym przypadku ilość bitcoinów w obiegu. Natomiast nie wiemy, ile bitcoinów będzie dostępnych na sprzedaż i nie wiemy, ile ktoś za te bitcoiny będzie chciał faktycznie zapłacić, ponieważ jeżeli na jakiś rynek, powiedzmy na rynek bitcoina, wpłynie miliard dolarów, to wcale nie oznacza, że market cap podskoczy o miliard dolarów. Może równie dobrze podskoczyć o 5, 10 czy też 50. Wszystko będzie zależało od tego, jak wygląda płynność, jak wygląda sentyment inwestorów. Natomiast sam w sobie market cap jest to dobry moim zdaniem wskaźnik, aby porównywać ze sobą projekty. Jednak projekty, które mają wystarczająco dużą płynność, a Bitcoin zdecydowanie taką płynność ma. Natomiast biorąc pod uwagę, że BlackRock zarządza około 9 bilionami dolarów w aktywach, to nie liczmy na to, że wszystkie te środki oczywiście wpłyną na rynek kryptowalut. To jest jedynie tylko i wyłącznie mrzonka. Natomiast myślę 0,1%, 1%, 2% jest to naprawdę realistyczne założenie w ciągu kilku kolejnych lat, co i tak moim zdaniem może wypchnąć wielokrotnie do góry wyceny Bitcoina i nie tylko, ponieważ najprawdopodobniej stworzy się wtedy na rynku hype, a ludzie, którzy nie widzą zbyt wielkich możliwości w Bitcoinie, jeżeli chodzi o potencjalne X, będą jednak ładować się w altcoiny i ponownie cykl się powtórzy. Jakie widzisz potencjalne scenariusze, powody, przez które nie będzie hossy? I dalej było tam pytanie. Powstanie Ogólnoświatowy krach i będą mogli wprowadzić CBDC. Wprowadzenie CBDC to już nie jest coś, co będzie zależne od jakiegoś krachu. To już się dzieje, to będzie wprowadzone. Pytanie, czy ludzie będą wystarczająco świadomi, czym to faktycznie dla nich będzie. Moim zdaniem spora część ludzi będzie świadoma, coraz więcej ludzi się dowiaduje o tym, czym jest Bitcoin i CBDC w długim terminie będzie bardzo dobre dla Bitcoina. Natomiast czy nie będzie hossy? No dalej jest oczywiście taki scenariusz, że to może się wydarzyć. Wielokrotnie w historii widzieliśmy, że momenty po kryzysie, po recesji, a mówi się, że jeszcze póki co recesja nie nadeszła, ponieważ cały czas mamy wiele wskaźników, które wskazują, że recesja przed nami, jest to wciąż prawdopodobne i ten soft landing jednak się oddala. Więc jeżeli miałbym faktycznie obstawiać jakiś najbardziej negatywny scenariusz, jeżeli chodzi o hossę, to nie to, że hossy już nie będzie nigdy, tylko że zostanie ona odłożona w czasie. Jednak zostanie ona odłożona w czasie najprawdopodobniej razem z innymi aktywami, jeżeli faktycznie negatywne scenariusze się zrealizują. Póki co cały czas ta niepewna sytuacja na świecie trwa. Fed także jeszcze nie powiedział, co finalnie będzie robił w kontekście nawrotki, czyli obniżenia stóp procentowych, w kontekście zwiększania, zmniejszania płynności. Płynność na rynku póki co się cały czas zmniejsza, a rynki idą w górę, więc w krótkim terminie prawdopodobieństwo korekty jednak niestety nam rośnie. Czy zakończy się to recesją, czy też nie? No tego nie wiem, nikt tego tak naprawdę nie wie, dlatego właśnie się dywersyfikujemy i trzymamy różne aktywa w naszym portfelu. Polkadot, Arbitrum, NEAR, Atom. Jaki procent portfela zainwestowałbyś w te projekty? No akurat tutaj Polkadot i Arbitrum mam, Atoma i Neara nie posiadam, natomiast jaki procent? No u mnie w portfolio na tą chwilę około 60% portfolio jest to wciąż BTC, nie licząc tutaj stablecoinów. I kiedy inwestuję w altcoiny, naprawdę nie są to duże kwoty, ponieważ po Bitcoinie największą pozycją jest Ethereum i później zaczynają się właśnie alty. I staram się, aby raczej te pozycje na altcoinach przy inwestycji sięgały 2-3% maksymalnie i w hossie, kiedy będą stanowić większą część portfela, zdecydowanie będę się tych pozycji z portfela pozbywać. Kiedy wyciągnąć wkład, a kiedy zysk? Wyciąganie wkładu jest to chyba najbardziej konserwatywne podejście, jakie tylko możemy mieć na rynku kryptowalut. I w zależności od tego, jak dużo inwestujemy, pamiętajcie, jest to moje subiektywne zdanie, jeżeli inwestujecie większość swoich oszczędności lub nie daj Boże wszystkie swoje oszczędności, to wtedy warto wyciągnąć wkład jak najszybciej. I większość osób, przynajmniej te, z którymi ja rozmawiałem, które znam, robią to w ten sposób, że kiedy cena robi razy dwa, wyciągają połowę i druga połowa zostaje na rynku risk free. Moim zdaniem jest to bardzo dobre podejście.
Dlatego, że zdejmuje z nas to ciśnienie, które normalnie byłoby gigantyczne i praktycznie nie do wytrzymania dla większości, jeżeli faktycznie mielibyśmy gigantyczne wahania na Twoich wszystkich oszczędnościach. Więc pod kątem psychologicznym warto zaplanować dla siebie, kiedy faktycznie wyciągniemy nasz wkład, żeby na tym rynku być po prostu risk free. Dla niektórych będzie to razy 2, dla innych będzie razy 5, razy 10, razy 50, a niektórzy w ogóle nad tym się nie zastanawiają. Natomiast kiedy zysk? No tutaj musiałbym z Tobą prywatnie, osobiście porozmawiać i Cię zapytać, jakie masz cele, jakie masz oczekiwania, ponieważ to będzie rzutowało bardzo mocno na to, kiedy z tego rynku wychodzić, w jakich momentach, jakimi pozycjami. Czy nadal korzystasz z IDO, czy to już nie działa tak dobrze? Zdecydowanie nie działa tak dobrze jak w hossie. Przede wszystkim mamy dużo, dużo, dużo mniej projektów. To nam mówi, że to warto sobie wyciągnąć, myślę, na kolejną hossę, że podczas hossy większość projektów startuje tylko i wyłącznie po to, aby zgarnąć kapitał, którego zdecydowanie na rynku kryptowalut podczas hossy jest dużo, dużo więcej i jest to tylko i wyłącznie skok na kasę. Natomiast projekty, które wychodzą w bessie, te myślę, warto dla siebie obserwować i warto brać udział w launchpadach, w IDO, ICO, IEO, jakkolwiek to nazywają, ponieważ jest naprawdę bardzo trudno w tym momencie się na rynku wybić. I tak korzystam głównie na giełdach scentralizowanych, czy to na Bybit, czy to na Binance, ale chociażby wczoraj ruszyło kolejne IEO, IDO projektu na TrustSwapie. Natomiast czy nie działa tak dobrze pod kątem zwrotu z inwestycji, to w niektórych przypadkach działa naprawdę bardzo dobrze, ponieważ pomimo tego, że mamy bessę, niektóre projekty w tym roku dały zarobić nawet 20-30x. W sposób grube ryby manipulują ceną bitcoina na rynku, moim zdaniem nie tylko bitcoina, ale także altcoinami. Przede wszystkim używają do tego rynków spot i futures na przemian, czyli mają zarówno pozycję tu i tu i w zależności w jakim kierunku ceny obstawiają na futuresach i mając informację, jak dużo płynności w których miejscach się znajduje na różnych giełdach, zagrywają tak na rynku spot, mając bardzo, bardzo duży kapitał, aby likwidować pozycje innych i zgarniać te właśnie liquidity, tę właśnie płynność z rynku i budować swoje pozycje. Oczywiście także tym samym tutaj ryzykują, dlatego myślę, że BlackRock jest to swojego rodzaju w krótkim terminie bardzo dobra informacja dla rynku kryptowalut. W długim jednak terminie, kiedy już będą mieli faktycznie dużą ilość bitcoinów, teoretycznie będą mogli bardzo mocno na ceny jednak wpływać, co oczywiście poniekąd legalne nie jest, jednak banki swoje za uszami mają. Co sądzisz o Pancake'u? Swego czasu był hype, sam mówiłeś o tym projekcie. Tak, mówiłem, bo cały czas pozycję na Cake'u mam i moje cake'i będą odblokowane, jeżeli dobrze pamiętam, 14 lipca. Jednak nie zamierzam ich sprzedawać finalnie.
Sam łańcuch BSC ma się dość dobrze. PancakeSwap wciąż generuje całkiem fajne obroty, całkiem sporą liczbę użytkowników ma, więc myślę, że w hossie będzie lepsza okazja, żeby pozbyć się tych tokenów. Nie zamierzam trzymać ich długoterminowo, natomiast jako projekt sam w sobie wciąż wygląda względnie dobrze, nawet po zmianach w tokenomii, jakie mieliśmy niedawno. Fan tokeny. Hype na PSG token wróci. Z tego, co ja obserwuję, to fan tokeny mają się dobrze wkoło jakichś wydarzeń. Czyli jeżeli mamy Mistrzostwa Świata, to tokeny państwowe, klubów piłkarskich państwowych mają się dobrze. Jeżeli jakiś zespół akurat jest w jakimś turnieju i osiąga tutaj sukces, także ten token ma się dobrze, więc stricte na razie przynajmniej widzimy, że jest tutaj bardzo dużo krótkoterminowej spekulacji, raczej niż takiego zainteresowania się tą niszą. Oczywiście ta nisza cały czas ewoluuje. Ja tutaj także mam małą pozycję na Chiliz i uważam, stawiając na Chiliz, właśnie stawiam właściwie na wszystkie te tokeny jednocześnie, niezależnie czy któreś się wywróci, czy też nie. Myślę, że Chiliz będzie miał się dobrze, ponieważ tokenizacja sportu, myślę, że ma bardzo, bardzo duży sens. Web3 Gaming, trend na hossę? Moim zdaniem zdecydowanie tak. Ja obstawiam częścią swojego portfela ten właśnie scenariusz. Graczy na świecie mamy naprawdę mnóstwo i wcale nie potrzebujemy, aby wszyscy dołączyli się do Web3 i grali w gry na blockchainie, biorąc pod uwagę, jak mało płynnym rynkiem jest faktycznie gaming na blockchainie w tym momencie, aby tutaj spodziewać się dość ciekawych wzrostów. Ja spekuluję, że faktycznie tak się wydarzy podczas tej hossy i że faktycznie gaming będzie miał się bardzo dobrze. U mnie w portfelu inwestycja poszła w Gala, Flow oraz IMX jako inwestycje bezpośrednie w tą właśnie niszę. IMX oczywiście po części jest to L2, jednak stricte skupiona na gamingu NFT. Natomiast pośrednio wciąż są to L1, na których te gry powstają. Co z krypto, które zostały przesłane przez sieć BEP20 w przypadku upadku Binance? Dobre pytanie. Mówi się bardzo często, że blockchainy są to twory zdecentralizowane. Jednak no, tutaj wszystko powinniśmy traktować z przymrużeniem oka, ponieważ różnie ta decentralizacja wygląda w przypadku różnych projektów, ale możemy uznać, że są te projekty względnie zdecentralizowane i wiele osób uważa, spekuluje, że Binance ma gigantyczny wpływ na to, co dzieje się na tej sieci, aczkolwiek samym łańcuchem, samym blockchainem zarządza grupa wielu, wielu, wielu różnych walidatorów. Natomiast tutaj myślę, że musimy po prostu uważać i dywersyfikując swoje środki, takie zagrożenie także możemy przyjąć za prawdopodobne i to nie tylko na łańcuchu Binance Smart Chain. Dlaczego? Jest przykład z października roku 2022.
Chodzi tutaj o historię, kiedy na bridge'u, cross bridge'u na BSC doszło do ataku hakerskiego, w wyniku którego zostało przejętych około 1 miliona sztuk BNB i hakerzy ukradli w sumie, finalizując cały ten atak hakerski, około 100-110 milionów dolarów. I co się wydarzyło? CZ poinformował walidatorów, że faktycznie taki exploit miał miejsce na tym moście i walidatorzy zatrzymali działanie Binance Smart Chain i żadne transakcje nie mogły być w tamtym czasie wykonywane. Więc powstaje pytanie, gdyby CZ został przyciśnięty do ściany i kazano by mu skontaktować się z walidatorami, aby oni zatrzymali działanie łańcucha, czy to by się wydarzyło? No tego nie wiemy. Nie wiemy dokładnie, kim są walidatorzy właściwie jakichkolwiek blockchainów, przynajmniej w większości. Natomiast tak na chłopski rozum, tutaj walidatorom mogło zależeć jednak na tym, aby zatrzymać sieć, ponieważ chodziło o Binance Coiny, które są paliwem tego ekosystemu, więc w ich interesie poniekąd było, aby ten atak hakerski jak najszybciej wyjaśnić. Więc to oczywiście jest opinia z jednej strony obiektywna, z drugiej subiektywna, natomiast myślę, że takie ryzyko owszem istnieje, jednak jest one finalnie względnie niskie. Więc tutaj jednoznacznej odpowiedzi Tobie nie dam, aczkolwiek uważam, że jest małe prawdopodobieństwo, że coś z tokenami na łańcuchu się stanie, jeżeli faktycznie Binance US czy ogólnie Binance dostanie po łapach bardzo mocno, jeżeli Binance zniknie, uważam, że wciąż Binance Smart Chain będzie hulać, aczkolwiek prawdopodobnie FUD, który będzie spowodowany tym, co dzieje się wokół Binance, wpłynie także na użyteczność tej sieci. Bezpieczeństwo krypto, dostęp do krypto raczej nie będzie tutaj zagrożony. Skąd ostatnio takie wzrosty na Flow? No myślę, że są tutaj dwa powody. Pierwszym z nich jest hackathon Chainlinka, czyli takie wydarzenie, gdzie Chainlink rzuca jakiś projekt, rzuca swojego rodzaju wyzwanie technologiczne i z rozwiązaniami przychodzą różni ludzie, różne projekty. I tutaj Flow zdobywa podium w tymże hackathonie. Druga sprawa jest to informacja z Google Cloud, który omówił, jak postrzegają partnerstwo właśnie z Flow. Więc dwie informacje dość bycze. Mamy wzrost. Dlaczego większość mówi, że powyżej 40 tysięcy już nie kupuje Bitcoina? No, nie wiem, kto konkretnie o tym faktycznie mówi. Ja sam podejrzewam, że powyżej 35 tysięcy dolarów, patrząc na poziomy kapitulacji, u mnie nie będzie to już atrakcyjny moment zakupu, przynajmniej w tym cyklu. Natomiast jeżeli większość mówi, że powyżej 40 bitcoina już nie kupi, moim zdaniem większość się jednak pomyli. Rynkiem bardzo mocno rządzi chciwość i wciąż większość rynku jednak będzie kupować coraz więcej w momencie, kiedy hossa będzie się rozkręcać. Do jakiego pułapu warto robić DCA na BTC? 1/3 portfolio dalej w stablach. Na początek gratulacje, że wciąż masz stablecoiny. Większość ludzi na rynku jednak już się dawno stablecoinów pozbyła, więc fajnie, że ten suchy proch dla siebie posiadasz i moim zdaniem cały czas warto część faktycznie w stablecoinach przechowywać, ponieważ przed nami dość niepewne i bezprecedensowe czasy. Natomiast do jakiego pułapu warto robić DCA? No sam musisz to dla siebie odpowiedzieć. Ja niedługo już kończę swoje zakupy z bardzo prostego powodu, ponieważ widzę, że rynek kończy kapitulować. Ja nie chcę kupować od ludzi, którzy na rynku BTC realizują bardzo duże zyski. A to akurat możemy dla siebie mierzyć. Czy teoretycznie inwestycje w BTC można traktować jak poduszkę finansową? Najpierw wróćmy do koncepcji samej poduszki finansowej, ponieważ z definicji jest to taki kapitał, który powinien leżeć w dość płynnych i mało zmiennych aktywach, do którego mamy dostęp w każdej chwili, po to, ażeby w momencie, kiedy coś w naszym życiu dzieje się nie po naszej myśli, moglibyśmy spokojnie przez kolejne 6 lub najlepiej 12 miesięcy przetrwać bez problemu, korzystając właśnie ze środków w tej poduszce. Więc opierając się o podstawy działania poduszki finansowej, nie, Bitcoin nie powinien znajdować się w poduszce finansowej, ponieważ na tę chwilę wciąż jest to aktywo bardzo, bardzo zmienne. Natomiast być może miałeś na myśli coś innego, czyli takie zabezpieczenie na przyszłość, taką emeryturę. Moim zdaniem jest to dość rozsądne, biorąc pod uwagę, w jakim tempie rozwija się sieć Bitcoina i jakie sygnały ze świata płyną, jeżeli chodzi stricte o samo BTC. Wygląda na to, że długoterminowo Bitcoin będzie miał się naprawdę bardzo dobrze i cały czas, jeżeli spojrzycie na wykresy, Bitcoin kontra topowe indeksy, Bitcoin kontra złoto, Bitcoin kontra poszczególne waluty, no Bitcoin w długim terminie cały czas miażdży konkurencję. Czy tak zostanie? Nie wiadomo, natomiast mamy dużo przesłanek, które mówią nam, że tak jednak się wydarzy, więc część swojego portfela 1%, 2, 5, 10, 15, w zależności od tego, jak traktujesz ryzyko, myślę, że warto w Bitcoinie mieć. Do jakiego poziomu cenowego warto akumulować BTC? Poniekąd już na część tego pytania odpowiedziałem, ponieważ stricte na wyceny ja dla siebie nie patrzę, ponieważ nie mam problemu kupić bitcoina za 30 tysięcy dolarów, nie będę miał problemu, żeby kupić go w przyszłości za 50 czy za 100 tysięcy dolarów, tak długo jak większość rynku w tym momencie będzie sprzedawała bitcoina ze stratami. I jeżeli będziemy mieli wciąż pozytywne informacje, jeżeli chodzi o rozwój samej sieci, dane rozwojowe się kłaniają, cały czas będę gotów bitcoina do swojego portfolio dokładać, ponieważ część mojego bitcoina, część mojego portfela jest to portfolio na tą przysłowiową emeryturę i nie zamierzam go ruszać przez kolejne 10, 20, 30, 40 lat. Kto wie, być może uda się to przekazać dalszym pokoleniom. Natomiast mając takie podejście, mając taki horyzont czasowy, myślę, że warto być cierpliwym i wyczekiwać odpowiednich momentów kapitulacji do zakupów.
I tak tutaj myślę, podkreślę, że te za chwilę to jest w kontekście tego właśnie wskaźnika, czyli wskaźnika SOPR i momentu, gdzie on się na tym faktycznie wykresie, gdzie ten wskaźnik w tym momencie się znajduje, ponieważ nie chodzi tutaj stricte o czas, nie wiadomo, czy za chwilę nie będziemy mieli jakiegoś czarnego łabędzia na rynku kryptowalut, czy też na rynkach światowych i to spowoduje, że ponownie na kolejne, nie wiem, 6-12 miesięcy spadniemy o kolejne 50% na BTC. Czas pokaże, monitorujemy to, co możemy monitorować i przede wszystkim ustalamy plany, których należy cały czas się trzymać. Przyznam, że jednym z minusów robienia Q&A w lesie jest to, że czasami można praktycznie dostać zawału. Tak jak przed chwilą jakiś większy ptak dosłownie tutaj przy drodze siedział po prostu i mnie bardzo mocno wystraszył, kiedy jesteś skupiony na czymś innym, nagle tutaj zaczyna coś z skrzydłami telepać, no po prostu serducho zaczyna bić dużo, dużo mocniej. A dużo gorszą sytuacją jest, kiedy nagle wybiega przed tobą jeleń. Natomiast póki co nic się większego nie dzieje. Myślę, że raczej te zwierzątka bardziej boją się mnie niż ja ich i to przynajmniej staram się sobie wmawiać. Jak wyglądały Twoje początki w krypto? Było tylko w górę, czy zdarzyły się jakieś większe wpadki? Oj, tych wpadek było naprawdę bardzo dużo, ponieważ ja kiedy zacząłem swoją przygodę z rynkiem kryptowalut, ja jestem osobą, która raczej nie pyta się nikogo o to, czy warto coś zrobić, tylko po prostu absolutnie wszystkiego dla siebie próbuję. I tak spróbowałem tematów, które doprowadziły do tego, że na przykład wpłaciłem na jakąś giełdę 2 bitcoiny i te 2 bitcoiny po prostu straciłem. Wpłaciłem na inną giełdę z kolei swoje kryptowaluty, gdzie handlowałem normalnie na co dzień, była to legitna giełda, natomiast giełda upadła, więc nie trzymałem swoich środków na ledgerze tak, jak to powinno się robić. Idąc dalej, także inwestowałem w projekty, które później okazały się skamami. Idąc jeszcze dalej, używałem mojego bitcoina do inwestycji w altcoiny, nie widząc w bitcoinie tak dobrego aktywa. Tych błędów naprawdę jest bardzo dużo i na moim kanale jest film o tych właśnie błędach. Myślisz, że Optymizm jest dobrą konkurencją do Arbitrum i Sui? Moim zdaniem Optymizm jest bardzo dobrą konkurencją, bardzo dobrym rywalem i finalnie może się wydarzyć, że i ten, i ten projekt będą miały się dobrze, więc no, na dwoje babka wróżyła, jeżeli chodzi o samo Sui, patrząc na to, jak po rozdaniu airdropa ma się na obecną chwilę użyteczność tej sieci, no niestety bardzo, ale to bardzo kuleje, więc do Sui bym nie porównywał, przynajmniej na tę chwilę, natomiast Optymizm po ostatnich partnerstwach, ogłoszeniach chociażby przez Binance, myślę, że ma wciąż sporo do zaoferowania i będzie walczyć z Arbitrum o największy kawałek tortu L2. Czy boisz się o swoją pozycję BNB patrząc na ataki w stronę Binance? Kiedy dołączamy się do rynku kryptowalut, jest tutaj naprawdę bardzo dużo różnych ryzyk i tak naprawdę jest to też koszt naszego wejścia i myślę, że to jest taki koszt, który warto na samym początku już zaakceptować. W ten sposób Takie sytuacje nie będą sprawiały, że będziemy panikować. Oczywiście odpowiednia dywersyfikacja i podział portfela też pomaga. U mnie wciąż lwią częścią portfela jest Bitcoin, więc nawet jeżeli coś stałoby się z BNB, nie byłaby to przyjemna sytuacja, jeżeli ta kryptowaluta spadłaby do przysłowiowego zera, co moim zdaniem się nie wydarzy. Natomiast nie powaliłoby to mojego portfolio. Te ataki jedynie spowodowały, że przestałem dokładać do tej pozycji na BNB. Ze swojej pozycji jestem już w sumie zadowolony, natomiast czemu się nie wyprzedaję? Ponieważ oprócz Binance mamy także Binance Smart Chain. Tutaj dane pokazują, że ten ekosystem ma się bardzo dobrze. No i zobaczymy, jaką przyszłość będzie miało Binance. Oczywiście nie oszukuję się, jeżeli giełda Binance faktycznie zostałaby zlikwidowana. Nie tylko giełda Binance US, co prawdopodobnie się wydarzy, ale inne jej oddziały w wielu, wielu różnych krajach, no pozycja Binance będzie słabnąć i finalnie może także odbić się na wycenach. Ja osobiście uważam, że będzie to proces długoterminowy. W krótkim terminie wciąż Binance sobie dość dobrze poradzi. Natomiast zaznaczam, jest to wciąż dość mała pozycja w moim portfelu versus stricte sam Bitcoin. Czy dokładasz jakieś nowe pozycje do portfolio? Jeżeli chodzi o jakieś nowe kryptowaluty, to na tą chwilę absolutnie nie. Skupiam się na kupowaniu kryptowalut na dołkach, te, które już w moim portfolio są. Uśredniam cenę zakupu na wielu, wielu z nich. Niekiedy muszę dokładać do góry, jak w przypadku Bitcoina, ponieważ moja średnia cena zakupu jest dużo, dużo poniżej 30 tysięcy dolarów. Czekam natomiast na momenty, kiedy rynek co nieco kapituluje. Natomiast są projekty, jak chociażby nie tak dawno Flow, gdzie także co nieco dołożyłem, czy też właśnie Arbitrum, gdzie mieliśmy spadki i tutaj udało mi się uśrednić w dół. Natomiast nowych projektów, nowych przygód na razie nie szukam. Czekam na wyjaśnienie się sytuacji z dominacją Bitcoina versus altcoin. Czy masz w portfolio Radiant, Syscoin, Render lub FET? Tak, mam jedno z nich, jest to Render, względnie naprawdę bardzo mała pozycja, jednak uważam, że ten projekt, biorąc pod uwagę rozwój sztucznej inteligencji, będzie miał się dobrze. Jest to jeden z pierwszych projektów na rynku kryptowalut tego typu, to też mają tak zwanego First Mover Advantage oraz mają już teraz gigantyczne współpracę. Popyt na moc obliczeniową cały czas rośnie i moim zdaniem tutaj całkiem ciekawe czasy przed tym projektem, aczkolwiek weźcie pod uwagę, że dość sporo już wzrósł. Jeżeli chodzi o projekty AI, no tutaj raczej się wstrzymuję, ale nie dlatego, że nie widzę przyszłości w AI, to naprawdę jest kolejna gigantyczna rzecz obok blockchaina. Natomiast raczej wolę inwestować w fundamenty, na których te projekty AI są budowane. I w tym przypadku u mnie jest to Ethereum. Syscoin, Radiant nie posiadam. Czy jeżeli SEC nie uzna Gala za papiery wartościowe, to jej szanse wzrosną na osiągnięcie ATH w hossie? No zdecydowanie, że tak. Zauważcie, że te informacje i te wszystkie oskarżenia SEC wobec Binance i Coinbase i oskarżenia różnych projektów, różnych altcoinów o to, że są papierami wartościowymi, sprawiły, że rynek faktycznie zaczął to wyceniać. Widzimy to po dominacji Bitcoina i faktycznie większość altcoinów, 90, właściwie 9% altcoinów na rynku do Bitcoina w ciągu ostatnich tygodni, miesięcy cały czas traci właśnie z powodu tego zagrożenia. Więc jeżeli to zagrożenie zostanie zażegnane, moim zdaniem projekty, które nie będą na tej liście, naprawdę będą miały się bardzo dobrze. Jakbyś musiał wybierać spośród L2, to która według Ciebie, Arbitrum czy Matic? Na początek mała dygresja, posiadam obie kryptowaluty i w tym momencie wciąż obie akumuluję, aczkolwiek wciąż względnie małym kapitałem, wciąż większość to BTC. Natomiast jeżeli chodzi o sam wybór, no jeżeli krótkoterminowo miałbym tutaj obstawiać, to jednak poszedłbym raczej w Arbitrum. Mamy dużo lepsze dane rozwojowe, ponieważ Arbitrum bije kolejne cały czas rekordy. Natomiast długoterminowo raczej myślę, że poszedłbym w Matica. Czy jest szansa, że Bitcoin Cash powtórzy rajd z 2017 roku? Osobiście uważam, że nie. I nie obstawiam na Bitcoin Casha oraz Bitcoin Casha w portfelu nie mam. Bitcoin Cash sygnował się jako ten projekt, który ma zniszczyć Bitcoina i jak czas pokazał, minęło 6 lat od tamtego momentu, kiedy Bitcoin Cash na rynek wyszedł. Bitcoin ma się bardzo dobrze, a jeżeli spojrzycie na wykres Bitcoin Cash do Bitcoina, no to wszystko właściwie pokazuje, jak tutaj sytuacja się miewa na obecny moment. Natomiast nigdy nie wiadomo, co się wydarzy. Jeżeli jakiś fundusz zdecyduje się dorzucić jakąkolwiek kryptowalutę do swojego portfolio, chociażby Bitcoin Casha, tutaj także możemy mieć duże wzrosty i możemy mieć przebicie poprzedniego ATH. Chociażby nowa giełda EDX, za którą stoi Schwab czy też Fidelity, w tym momencie wylistowali Bitcoin Casha i tutaj tylko i wyłącznie z tego powodu mamy hype. Jednak czy ten hype się utrzyma? Moim zdaniem nie, ponieważ na rynku jest zbyt wiele dużo lepszych projektów. Jak wygląda sprawa z Ledgerem? Zamieniać na coś innego, czy znów bezpieczny? Tak naprawdę Ledger wciąż jest tak bezpieczny, jak był przez ostatnie lata. Koniec końców chodzi tutaj o sprawę z recovery, czyli znowu funkcją, która umożliwia po zaakceptowaniu wyeksportowanie kluczy prywatnych z naszego portfela, co oczywiście moim zdaniem nigdy nie powinno się wydarzyć. Chodzi tutaj o samą taką możliwość, że ona istnieje, aczkolwiek żaden firmware jeszcze czegoś takiego nie robi. Na tą chwilę Ledger pracuje nad oprogramowaniem, które będzie open source. Jak to się rozegra, zobaczymy. Natomiast ja podjąłem decyzję, że zakupuję dodatkowe portfele i będę także dywersyfikował się tutaj. Po wstępnej analizie dla siebie dobrałem trzy portfele, które zamówiłem, dwa już doszły, mianowicie jest to jeden z Trezorów oraz jest to Keystone Wallet. Natomiast czekam na Cold Carda, czyli na portfel, na którym tylko i wyłącznie będę trzymał swoje BTC, jeśli oczywiście podczas testów już tych fizycznych spełni on moje oczekiwania. Jednak zakładam, że tak, ponieważ wygląda, że jest to jeden z ciekawszych portfeli na rynku. Jednak to właśnie na ten portfel czekam, ponieważ idzie on z Kanady i idzie już naprawdę kilka dobrych tygodni.
Natomiast w przypadku Ledgera osobiście nie panikuję, nie przerzucałem żadnych środków z tego portfela. Czekam na dodatkowe portfele, robię testy, wrzucam te testy na kanał, aby podzielić się z Wami recenzjami i powiem Wam dokładnie, co zamierzam dalej robić. Jeżeli stawiasz swoje pierwsze kroki na rynku kryptowalut, ten materiał bardzo Tobie w tym pomoże. Dzięki wielkie, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!